Wow, ale piękna!
Oh my.
O, to ciekawe. Chodź tu, moja ślicznotko. Zamierzam cię porządnie potrzeć. Ona świeci. Co? Co się dzieje? Wow, Jean, witaj. Słucham cię, moja pani. Chcę takie drażetki. Dużo drażetek. Już się robi. Gdzie on się podział? Wracaj tu. Zaraz. To deszcz drażetek. Ale super. Wow, ale dużo. Jestem taka szczęśliwa. To jest wspaniałe. Wow. Ej, zaraz. A mi już nic nie zostało.